Masakra, masakra, kobieto, spokój się. Spokój, spokój, spokój. Spokój, spokój. Ale szał, normalnie szał. Skok. I wpy... O jeny, jeny, to musi boleć. A teraz prosto w ryj. Prosto w ryj. O ty, o ty. Takie buty? No, no, dajesz, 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 dajesz. Aż takie. Jeszcze mało. Oż ty. No masakra, szał ty. Ja cię. Ale szał, ale szał, ale szał. Raz, dwa, trzy. O. Dobra. O. Dolce, spadaj z budy. Fu, jaka krew. Ho, ho. Dobra. Broń nieskuteczna. Zobaczymy. Ale masakra. Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year, bitch! Ha, przewróciłeś się sam. Ja cię nawet nie dotknąłem, chłopak. O, o, czoło będzie ci wesoło. Od dziadzi. Dziadzia różkę ci wsadzi. Takie! Takie! O, odpocznę, odpocznę. Kto się zgłasza, ten dostaje! Takie! O, jak w szkole. Zgłaszamy się. O, coś masz za pasuchą. Coś masz za pasuchą. Pokaż, o, pokaż. No tak. I tak. I raz. O. A, pokaż. Poświecę na ciebie. Cudo, cudo. A, za dużo się piło chyba. O, ten jest dobry. To jest, kurwa, pan Metaliki. Aż ty. Dobrze. Dobrze, dobrze. O. Sukinsyn z młotkiem. <laughs> Ja O, tutaj jest jakiś, kurwa, dobry jest. A, z młoteczkiem. Ale my zobaczymy. Tutaj, o, po karczyku, po karczyku. O, nietrafiony.
Prosto w zęby. I broń nieskuteczna, ale zabawa przednia, co nie? Bawicie się? A zajebiście się bawicie. Christmas, Clark. Christmas. Happy New Year. Tak jest. O, ciepły pan. O, zobaczmy. O, co się stało? O, fuck! O ty gnoju! O, chciałeś mnie... Ale ty... Plujesz ogniem? O, patrz, mamy zwycięzcę! O, we have a winner! Oj. A, chciałbyś tutaj, nie? Weź. Przytul się do tamtych. Pali. Ale by, ale by. Ale by. Oż ty. Patrz. Tul się do nich, tul się. Patrz, pali się. A ten jest dobry, ten jest dobry. Nie wiem, o co mu chodzi. Kac, kac, kac! Happy New Year! No. A z młotkiem, kurczę, jest dobry. <laughs> No, spróbujmy. O, ale kozak, proszę. Śmierdzisz, co? Troszeczkę. Kurczę, dobry jest. O. No dobra. Powstańmy. I przebiegnijmy się. Ale z młotkiem dobry jest, dobry jest. Hopa! What the hell is this crap? Police. O, idzie kozak z młotkiem. To może będzie się dziać. Ale ty... Ale ma w czubie. Sukin syn. Happy Mother's Day. <laughs> Dobry jest. O, ciepły. Cieplak. O, pożygał się. Ojej. Co mu się stało, ty? <laughs> Tak. Tak, kurczę, chodź. Pan z młotkiem przyjdzie tu do Dariusza. Popatrzmy jeszcze. No, przyjrzyjmy się temu. Ojej, za dużo się wypiło, co? <laughs> No, chodźcie ty. Chodźcie tu. No.
O! Co się stało? Oj, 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 oj. Tak. Niedobry bigos, co nie? A tutaj pusto. O. Pójdźmy do tej grupki. Hop. Dobrze. Dobrze. Ten nie wiem, o co chodzi, ale są szczegóły. Dobra, pobiegnijmy troszkę. Ale! Behind me! Hello! Nie, nie chcę ciebie ruszać. Nie za bardzo mnie się podobasz. Dobra. No dobra. To by chciał zostać troszeczkę. Pysk, pysk. O, pysk, pysk. O, o, o. Hop. A. No kurczę. A się zbierają, no, chłopaki i dziewczyny. O! No proszę. Sukienka, sukienka. Takie buty. O! W ryj. Pysk. Oj! O! Troszeczkę z buta. O! Kozak, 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 fuck! <laughs> Dobra, uciekamy stąd. To było dobre, dobre. O! Sorry, no bonus. Co to mamy? Wózek. Ktoś tu coś kupuje? Pobiegajmy. Autobus. O, rozejrzyjmy się. Pusto. A, już mnie chcieli mnie chłopaki dorwać. Tak. No dobra. Pięknie tu. Trochę capi. Wieżowce. Pięknie, pięknie. O, coś się dymi. Dobra.